Witam wszystkich bardzo serdecznie po spotkaniu w Rybniku, które dało mi ogromnie dużo energii na ostatnie, no już prawie że 24 godziny, trochę dłużej, 28. Witam z kampanijnej trasy po Śląsku. Odwiedziliśmy Mikołów dzisiaj, a tam wspaniały ogród botaniczny, wcześniej Wodzisław Śląski. A szczególne pozdrowienia chciałem przekazać dla pani Janiny z Wrocławia, pani Zofii z Radomska, pana Józefa z Kędzierzyna-Koźla, a pan Tomasz z Łodzi z kolei napisał: nikt normalny nie chce powrotu do bieda Polski sprzed 2015 roku. Akurat ponieważ ja pochodzę z Dolnego Śląska, to pamiętam takie hasło z Wałbrzyskiego Zagłębia Węglowego: bieda szyby. Więc ta bieda polska to też jest takie ciekawe nawiązanie do tego, co w rejonach górniczych wszyscy na pewno doskonale pamiętają i znają. Więc ja też oczywiście uważam, panie Tomaszu, że nie ma powrotu do tego, o czym powiedziała no skądinąd niestety ostatnio znowu znana pani reżyser Agnieszka Holland, żeby było tak, jak było. Ona jakieś 6-7 lat temu powiedziała, żeby było tak, jak było. No i co to znaczy? To znaczy, żeby w przypadku kryzysu dbano przede wszystkim o tych najbogatszych, o elity, o Warszawkę, a ci, którzy są słabsi, młodzi ludzie, starsi, seniorzy, którzy nie mogą się tak upomnieć o swoje prawa, żeby gdzieś tam siedzieli cicho w kącie. Taka była filozofia w czasach Platformy Obywatelskiej. Nie chcemy powrotu do tamtych czasów i też tak rozumiem tą bieda Polskę. To był wybór, jak niektórzy mówią, między pracą po 5-6 zł za godzinę albo pracą na zmywaku w Londynie. Umowy śmieciowe albo na przykład bezrobocie, prawda, jak się komuś nie podobało. Ja mam tutaj wokół mnie młodych ludzi, może zapytam któregoś z was, może Michał by powiedział coś o młodych ludziach teraz, jaką mają ofertę. Bardzo się proszę, Michał.
Moi drodzy, przed nami jeden z najważniejszych wyborów w naszym życiu, wybory w niedzielę. Ja może powiem krótko. Rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego zrobił wiele dla nas. Prosta rzecz, PIT zero. Ja do 26 roku życia nie musiałem płacić podatku. Wchodząc w wiek powyżej 36 roku życia płacę mniejszy. Alternatywa jest taka, że macie człowieka, który pokazuje się, jakby nigdy go tutaj nie było. A za jego czasów zarabialiśmy po 5 zł, po 4. To jest realna alternatywa.
No, dziękuję bardzo za to przypomnienie. Myślę, że nic tak nie przemówi do rozsądku wielu młodych ludzi, jak właśnie taki głos. Nasza praca polega też na tym, żeby ściągać jak najwięcej inwestycji, tworzyć, konstruować montaż linii finansowych pod realizację wielkich inwestycji. I tutaj na Śląsku akurat takie inwestycje powstają. Z tego się bardzo cieszę, bo dzięki temu są też nowe miejsca pracy. A ponieważ jest któregoś z Was, czy czy kogokolwiek z Was, co tutaj w Rybniku powstało. Ktoś, kto się najlepiej orientuje, to proszę bardzo.
Może ja, panie premierze, ja nazywam się Karol Szeruda, jestem radnym tego miasta i w zasadzie bardzo się cieszę, bo to tutaj PGE inwestuje ogromne środki, ponad 5 miliardów złotych przez to miejsce.
Proszę, Karol.
Jesteśmy w elektrowni Rybnik, tutaj wybuduje się elektrownia gazowo-parowa o mocy około 800 MW i tutaj będzie miało pracę ponad 2000 ludzi, około 2000 ludzi przewinie się podczas budowy tej elektrowni. Dziękuję, panie premierze, że takie rzeczy tu są, że takie inwestycje są dla takiego miasta.
Takie, ale również wszystkie inne, które przyciągamy z całego świata, bo w inwestycjach zagranicznych udało nam się też osiągnąć rekordy. Specjalna strefa ekonomiczna katowicka jest jedną z najlepszych stref ekonomicznych, uwaga, w Europie, a niektórzy pokazują mi rankingi, że jest drugą po Dubaju na świecie. Nie wiem, czy to jest aż tak pięknie, bo nie chce mi się wierzyć, żeby było to już tak fenomenalnie, ale widziałem takie rankingi i bardzo się z tego cieszę, że jest tak prężna, przyciąga nowych inwestorów i będziemy to kontynuować. A moje wielkie zobowiązanie dla miast średniej wielkości, miast mniejszych, z których pochodzi wielu moich przyjaciół tutaj ze Śląska, jest następujące. To, co udało się zrobić do tej pory, obniżyć bezrobocie do rekordowego poziomu w historii III Rzeczypospolitej, czy w ogóle Polski, można tak powiedzieć, będziemy kontynuować, wzmacniać dla miast małych, średniej wielkości, tych, które utraciły wiele swoich funkcji społeczno-gospodarczych. Pan Bolek napisał: razem powstrzymajmy dywersantów i zdrajców z Platformy, mimo wszystkich różnic zdań z PiS. No, czyli pan Bolek trochę się z nami różni, okej. Naród musi zjednoczyć się przeciwko złu. Panie Bolku, dziękuję za te słowa. Ja też uważam, że na pewno popełnialiśmy błędy, nie jesteśmy idealni, wiele grzechów i błędów i potknięć. Ale zobaczcie, ile się udało zrobić. Wiarygodność tego, co my przedstawiamy, obiecujemy, jest zupełnie nieporównywalna z tym, co się dzieje po stronie Platformy Obywatelskiej. Oni obiecywali, że nie podniosą wieku emerytalnego, a podnieśli. Oni obiecywali, że nie podniosą podatku VAT, a podnieśli. Oni obiecywali wreszcie, że nie zabiorą OFE, a zabrali. Z kolei oni obiecywali, że będą rozdawali dzieciom laptopy, ale to myśmy spełnili ich obietnicę i my przekazujemy dzieciom laptopy. Oni obiecywali, że obniżą podatek PIT do 15%, ale to my zrealizowaliśmy tę obietnicę z podwójną nawiązką, bo obniżyliśmy do 12% i wprowadziliśmy kwotę wolną od podatku do 30 tysięcy złotych. A teraz największy hit. Nie uwierzycie. Słuchajcie, oni też podnieśli kwotę wolną od podatku.